Siemaneczko, ziomeczki, nagrywam Minecrafta. Odcinek któryś tam z kolei. Tak, kopałem poza odcinkiem. I szukam diamentów. Możecie mi powiedzieć, jak najlepiej się szuka diamentów. Ja użyłam mój ulubiony sposób, który zawsze działa, ale teraz nie działa. Tu, że kopię tak, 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 ta pochodnia nie powinna być tutaj. Tylko tak. To jest prawie sam dół. I szukamy w taki sposób diamentów. Czy się uda? Tego nie wiem. Nie wiem, gdzie się uda. Dobra. Tutaj przygotowany. Wykopię ten węgiel, bo pamiętam, że kiedyś pod węglem były diamenty. Mogą się przydać diamenty. A na razie diamentów nie mam. To będzie taki odcinek pogadankowy. Będę cały czas w kopalni. No. Będę po prostu cały czas w kopalni. To dobrze czy źle? Pewnie bardzo dobrze. Nie no, wątpię, czy w kopalni cały taki odcinek będzie taki ciekawy. Wątpię, czy będzie ciekawy, ale nie mam co nagrać. Mamy złoto! A diamenty? Halo, diamenty. Pamiętam, że kiedyś miałem tak mało złota i się kurczę. Byłem smutny z tego powodu, ale miałem diamenty. A teraz złoto mi mówi, masz złoto, diamenty ci nie są potrzebne. A ja lubię. A jakbym nie kupował na 3, to bym tego nie znalazł. Ciekawe. No złoto się przyda, no nie powiem, ale jednak bym chciał mieć diamenty. 8 złota. Ale to chyba znajdę diamenty, jak znalazłem złoto. Może 4 kratki będę kopał. No wiem, że będę kopał teraz 4 kratki. Bardzo dużo kobla. No trudno. Kobel też mi się przyda. Może nie aż tak, ale też mi się przyda. Mam trochę żelaza, żebym mógł zrobić jakieś żelazne kilofy i inne rzeczy, nie?
Dobra. O, jednak się przestraszyłem. Jeszcze mam materiał na zrobienie. Nie muszę piecyka nawet robić. Dobra. Jest! Ło! Diaxy! Diaxy! Pierwszy. Drugi. Trzeci, czwarty. Piąty, szósty. Dobra, nic tam nie ma. Łojeny! Diaxy. To się żegnam z wami, mamy diamenty. Poza odcinkiem zrobię nether i ten enchanting. Ej, nie mam ściny, to ja nie mogę zrobić enchantingu. Cześć. Łapki w górę, subskrybujcie kanał.